Można sobie Twittera przeszukiwać, to jest bardzo fajne, albo pod kątem hashtagów, czyli taka kratka i potem jakieś tam hasło. Przykład tutaj przez Sektor 3.0 używany NGO Mobile. I zobaczyć na przykład też, nie wiem, 1%, podatek czy jeszcze inne rzeczy, aczkolwiek trzeba trafić tutaj, w jaki hashtag ludzie używają. Czasem nie używają żadnego albo używają kilka różnych na ten sam temat. No i wtedy widać, co tam ludzie ponapisali. Znowu raz jeszcze podkreślam, zwykle to są jakieś straszne, brzydko mówiąc, głupoty albo treści trywialne, albo coś takiego. Tam jest bardzo dużo takiego śmiecia komunikacyjnego, przez który trzeba się przebić. Z drugiej strony, jak trochę zaczniemy się już przebijać i to rozpoznamy, to będziemy w stanie całkiem nieźle sobie całkiem ciekawe treści znaleźć. Można też się przebijać, tutaj widzę znowu obcięło, przez małpkę, czyli przez wszystkie treści konkretnego nadawcy, tak jak jest tutaj ngo.pl. No i często ktoś, kto prowadzi jakikolwiek blog czy serwis internetowy, też tam wrzuca informacje o nowych materiałach, między innymi dlatego, że znowu trochę to pomaga w pozycjonowaniu strony. A trochę pokazuje, że u nas coś się dzieje i na bieżąco wrzucamy. I na Twittera można wrzucać te same rzeczy po parę razy, wręcz jest to zalecane. Najlepiej jeszcze trochę inaczej sformułowane, w innych porach dnia, w innych dniach tygodnia. O ile raczej w inne kanały niekoniecznie, albo trzeba to mocno poprzestawiać, o tyle na Twittera wręcz jest zalecane, przez to, że jest to właśnie takie chwilowe, efemeryczne i taki tweet żyje przez chwilę. Są nowe profile od paru dni. Od tygodnia mniej więcej się na świecie pojawiły, części ludzi już przestawiło, części nie. Zwróćcie uwagę, że to trochę bardziej jak Facebook wygląda. Czyli jest takie zdjęcie w tle, jest tutaj zdjęcie, to jest tam bardzo prosty opis osoby i tu sobie można wszystko pooglądać. Są jakieś tam opcje ukrycia tego, ale prawie nikt z tego nie korzysta. Prawie wszystko jest publiczne, czyli jakbyście tutaj kliknęli, to można sobie zobaczyć, kogo ja obserwuję, kto mnie obserwuje i tak dalej, i tak dalej. Samo dołączenie jest bardzo proste. Jeśli korzystacie z Facebooka, wszystkie tam tworzenie profili czy interakcje na Twitterze będą znacznie prostsze, tam jakby znacznie mniej form przekazu, tych różnych rzeczy, które można zrobić. Natomiast to, o co Pan pytał, jakieś osoby warte naśladowania, to znaczy tak, jeśli chodzi... Ja bym powiedział, że na pewno warto obserwować to, co robi TVN i dziennikarze TVN-u, niezależnie od tego, czy ich lubimy, czy nie, bo tam to jest w miarę zorganizowane i przynajmniej część z nich działa w czymś rodzaju systemu, który oni podpatrzyli mniej więcej 2 lata temu nadawców amerykańskich i z mniejszym lub większym powodzeniem jakoś starają się to wprowadzać. Na pewno warto patrzeć, co ogólnie robią różnego rodzaju dziennikarze i ludzie pióra, no bo oni umieją się komunikować, część z nich to podłapała i potrafi. Jeśli chodzi stricte o marketing...
A tutaj tak jak te, które widzieli były, czyli na przykład NGO.pl czy Sektor 3.0, to są dobre przykłady, czy umiarkowane, powiedzmy tak?
Aha. Aha. Ten powiedziałbym, że mógłby w większym stopniu jakiekolwiek hasztagi wykorzystywać. <laughs> Nie wiem, Kuba, pamiętasz jakiekolwiek NGS-owe sensowne tutaj przykłady?
Sektor 3.0 już trochę lepiej, no bo wykorzystuje przynajmniej hashtag, który tutaj jest.
Akurat Sektor wykorzystuje dużo tych hashtagów, tylko akurat tu wybrany jest jeden czysto.
Chodzi mi o sprawność waszej ocenie efektywność tych profili.
Mi jest szczerze powiedziawszy ciężko powiedzieć, też trzeba by się spytać, czy oni potem mają na przykład większe zainteresowanie mediów, ktoś w tym sobie tutaj.
Bo nie analizujecie tego, nie macie takich trendów tutaj.
Ciężko jest to ocenić. Powiem inaczej, jeśli chodzi o NGO, to nawet w ogóle takich analiz nie robiliśmy. Jeśli chodzi o bardziej takich komercyjnych nadawców, to na pewno z polskich to kojarzę, że warto na Samsung zwrócić uwagę i warto zwrócić uwagę od pewnego czasu na PZU. PZU rozumiane nie tylko jako marka PZU, ale też prezesa PZU, rzecznika PZU, to tego akurat od dawna, jeszcze parę innych osób, bo to znowu w dużym stopniu jest prowadzone przez osoby. Czyli na przykład jak PZU ogłosiło parę dni temu, że przejmuje ubezpieczycieli w kilku krajach, to prezes PZU o tym zatweetował. Czy prawdopodobnie to jego tam rzecznik prasowy, czy pomocnik rzecznika tak naprawdę zatweetował, ale czasem to i sam prezes.
Wolontariusz mówi ceny.
Nie, aż tak <laughs> chyba nie jest. Nie wiem, Kuba, kojarzymy jeszcze jakieś przykłady sensowne, coś ci przychodzi do głowy, jeśli chodzi o... Pewnie w Stanach na pewno znajdziemy sporo przykładów, tak z głowy nie potrafię powiedzieć.
A jak jeżeli mamy do wypromowania naszą stronę i będziemy po prostu wrzucać nasze linki.
Mhm. Nie zaszkodzi, ale skuteczność tego jest generalnie bardzo mała. Przynajmniej w polskich warunkach póki co. W sensie, że to nie tylko w polskich, to widziałem nawet chyba wczoraj takie badania patrzyłem. Ciągle czy Facebook, czy YouTube się o wiele lepiej sprawdza, pomimo całych tych histerii związanych z gorszym zasięgiem i tak dalej. Bardzo dużo ludzi w ogóle na Twitterze coś podaje dalej, czy klika, nie sprawdzając, co się kryje pod danym linkiem.
To widać teraz bardzo w sytuacji ukraińskiej chociażby.
Tak, to prawda, jest podamy. Czasem to jest właśnie tylko walka, żeby jak najszybciej przekazać dalej, czy coś takiego.
No, czyli zmanipulować też, tak? Bo się różnie.
Też. Tak. Z drugiej strony się fajnie sprawdza czasem właśnie jako źródło informacji w takich sytuacjach, na przykład jak Ukraina, jeśli wiemy, kogo tam obserwować, na przykład korespondentów, którzy są na miejscu. Bardzo fajnie w przypadku różnego rodzaju wydarzeń się potrafi sprawdzić. Konferencji na przykład, czasem też meczów, koncertów i tak dalej, zwłaszcza jest jakiś hashtag, który jest promowany i ludzie to wykorzystują.
A indeksowanie w Google wtedy
Trochę poprawia, aczkolwiek ciężko jest powiedzieć jak bardzo. Na pewno nie szkodzi, na pewno w jakiś sposób warto. Tylko znowu, no jak już to otwieramy i coś chcemy robić, no to trzeba tam niestety coś wrzucać. I raczej to powinno być, nawet jak piszemy o tym samym, to trzeba trochę inaczej pisać na blogu, trochę inaczej na Facebooku, trochę inaczej na Twitterze. I powstaje pytanie, możemy wrzucać tak samo dokładnie, tylko że wtedy nie będzie tak skuteczne, albo poświęcić trochę czasu i sformułować.
Słuchajcie, ostatni taki serwis, o którym parę słów więcej powiemy, LinkedIn. Czy ktoś z Was korzysta na użytek własny lub organizacji? A, nawet trochę więcej, dziękuję bardzo, nawet trochę więcej osób niż Twitter. To jest taki serwis, który jest w zasadzie prawie wyłącznie ograniczony do strefy zawodowej, trochę też zainteresowań. Co jest w nim fajne? No to świetnie służy do budowy osobistej sieci kontaktów. Kogoś, kogo byśmy chcieli znać lub przynajmniej raczej, tylko że zwłaszcza w polskich warunkach to jest bardziej na zasadzie wymiany wizytówek, a nie jakiejś tam głębszej rozmowy, czy przynajmniej poznania się. Zwłaszcza jak się ma płatny profil, jeśli chcemy z wieloma osobami nawiązywać kontakty, bo na przykład pracujemy w sprzedaży, albo chcemy wiele osób poznać, albo zajmujemy się fundraisingiem, albo chcemy dotrzeć do ambasadorów, to może być całkiem dobry sposób, bo tam przy wykupie płatnego konta ma się coś w rodzaju takich wewnętrznych wiadomości, które rzeczywiście są skuteczne. No i co też jest w nim ciekawe, aczkolwiek w małym stopniu wykorzystywane, znowu tam jest kilka różnych form. Są, tak jak na Facebooku, są profile osobiste, są profile organizacji i są grupy zainteresowań. Niektóre są otwarte, inne zamknięte. Minusem jest to, że tak, w Polsce, mimo że ta popularność rośnie, ciągle jest stosunkowo niewielka i bardzo wielu użytkowników to używa do tego, żeby sobie zaktualizować własny profil, zwłaszcza jeśli akurat szuka pracy, ewentualnie pododawać kogo tam zna do znajomych, ale bardzo mało osób robi coś więcej. Tam też można wrzucać własne treści, można sprawdzać, co inni wrzucili. No są raczej oczywiście wtedy już nie zdjęcia znajomych czy zdjęcia z wakacji, a raczej treści takie zawodowe czy związane z jakimiś zainteresowaniami.
A projekty, jak oceniacie?
W sensie to jakby tam cegiełkę w budowie CV, no to tak, rzeczywiście tam całkiem, to jest takie budowa wirtualnego CV i to jest, jeśli ma się o czym pisać, to na pewno jest to w jakiś tam sposób przydatne, żeby się pochwalić i pokazać.
Chodzi o to, że jeżeli byśmy używali właśnie, no, powiedzmy prowadzimy coś w ramach organizacji, jakiś projekt i robimy mu projekt, tak, przypisujemy tam te parę osób i staramy się w tym momencie pod ten projekt jakieś treści dodawać.
Mhm. Mhm.
Czy to
Ale no jeśli mu...
nie bardzo widać to w mojej obserwacji. Nie bardzo.
Prawie nikt tego nie robi, nie wiem nawet do końca. Czy jeśli robicie to do członków własnej organizacji, to może od biedy mieć sens, natomiast do trochę bardziej szerokiego grona albo ludzi, którzy powiedzmy nie są bardzo sprawni, to mimo wszystko lepiej Facebooka, który ma bardzo podobne możliwości techniczne, a każdy z niego korzysta i w tej chwili jeszcze prawie każdy ma w komórce dodatkowo.
Ciągle pokutuje przeświadczenie, że z tego LinkedIn to korzystają przede wszystkim osoby poszukujące pracy, w czym jest trochę prawdy. I w niektórych organizacjach będzie źle widziane, że ktoś sobie zakłada konto, czy coś tam robi, się uaktywnia. Powstaje pytanie, tak, to co, szukasz pracy, chcesz odejść i tak dalej. Dość często ten LinkedIn jest po prostu nudny. Na Facebooku znajdziemy sobie zdjęcia znajomych z wakacji i informacje, kto jest w związku z kim. Na Twitterze znajdziemy przynajmniej newsy ze świata, a tutaj no to są informacje, kto zmienił pracę i raz na jakiś czas, że ktoś wrzucił jakąś tam informację, że go artykuł zainteresował. Czy... <clears throat> Często bywa to nudne. I póki co, zwłaszcza w polskich warunkach, są możliwości promocji organizacji są znikome. Czy tam są formaty reklamowe, które można wykupować bezpośrednio w LinkedInie albo przez sieć reklamową. Natomiast sieć reklamowa, no to jak minimum duże kilka tysięcy złotych trzeba wydać, żeby ktoś zechciał się tym zająć.
Ale od strony fundraiserskiej na przykład, no to to jest grupa docelowa krawaciarzy korporacyjnych chyba dobra.
Wydaje mi się, że to by mogło świetnie działać, zwłaszcza że jakby to, co jest minusem, może działać na plus, czyli jeśli w Polsce ludzie generalnie wykorzystują to głównie po to, żeby zamieścić CV i powiedzieć i tyle, i tam dodać do znajomych, a ktoś nagle zacznie do nich pisać i nawiązywać relacje w sposób w miarę naturalny, to paradoksalnie może mieć to całkiem dużą skuteczność, bo to będzie coś nowego.
Czyli można ich wydoić, tak?
Czy wydoić, nie wiem, ale nawiązać kontakt, umówić się na pierwsze spotkanie, zwłaszcza jeśli zrobimy to w miarę umiejętnie, myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Można próbować szukać ludzi, którzy się czymś interesują, nie tylko, bo tam można oczywiście wyszukiwać przez firmy jakby, ale też można przez grupy zainteresowań. Tych grup jest na razie niewiele, większość z nich tam jest aktywność zbliżona do zera. Raz na jakiś czas mimo wszystko daje się coś znaleźć.
Świetnie w Golden Line, ale też jest.
Już nie, moim znaczy kiedyś tak, ale już nie właśnie.
Nie. To jak nasza klasa idzie pod wodę.
Tak, strasznie idzie w dół, aczkolwiek rzeczywiście parę lat temu grupy na Golden Line bardzo dobrze działały i to było świetne miejsce. A potem przestały.
Jak się męża szuka, to
<laughs>
tak, grupa. De gustibus zgodnie z parytetem.
Też można sobie tam założyć profil organizacji, tak jak na Facebooku. To Instytut Lecha Wałęsy ma. Aczkolwiek, no powiedzmy, w tym momencie jest to raczej niewielka skuteczność.
Ale to rozumiem, że to jest zasięg rozprzedaży ewidentnie, tak? No bo to służy, jak rozumiem, promowaniu wykładów pana prezydenta.
To znaczy
Zwłaszcza, że to jest po angielsku i ewidentnie adresowane do.
trochę tak, ale też dzięki temu, że się jakby ma profil organizacji i ludzie są do niego podłączeni, to potem łatwiej znaleźć ludzi pracujących w danej firmie. Co niekoniecznie w polskich warunkach wielu ludzi powie, że to jest minusem. Czyli jeśli jest profil mojej firmy i ktoś z zewnątrz może sobie szybko wyszukać, kto jeszcze u mnie pracuje, to część prezesów stwierdzi, że to w ogóle nie ma sensu, bo przyjdzie headhunter i mi wyciągnie połowę ludzi z organizacji. A druga część powie, że to świetnie, no bo będzie jeszcze jest łatwiejszy kontakt i jak ktoś czegoś chce, no to niech się kontaktuje i tyle. Więc zależy. Natomiast jeśli chodzi, wydaje mi się, że w polskich, znaczy generalnie wykorzystanie nawet sprzedaży ciągle jest niezbyt duże. Wykorzystanie w fundraisingu LinkedIna wydaje mi się, że jest znikome. Być może warto popróbować.
Dodawanie firmy tam jest super proste i w dużym stopniu to można znowu do Facebooka porównać. Możliwości personalizacji są mniejsze zresztą. To jest takie wirtualne CV, gdzie się opisuje, co się dzieje, kogo się ma w znajomych i tak dalej. Natomiast co jest ważne, i tutaj ja mam profil płatny i pojawiają się takie znaczki. Te profile płatne to jest tam chyba mniej więcej, z tego co pamiętam, 100 zł miesięcznie to jest jakieś tam minimum, które trzeba wydać. Tam jak się kupuje za rok z góry, to jest trochę tań, to właśnie tyle mniej więcej może wyjść w najtańszym wariancie. Od 100 do 200 chyba z grubsza są takie rozsądne przedziały, jest parę wariantów. No i mamy dodatkowe jakieś tam funkcje. Jedna mi się wydaje bardzo ciekawa, tak zwane in-maile, czyli jakby rodzaj wysyłania wiadomości do ludzi, którzy w ogóle nie mamy znajomych, wspólnych znajomych. Ta wiadomość jest wysyłana jakby parę razy, czyli rzeczywiście dość dużo z nich dociera, a jak nie dotrze, to zwracają nam te kredyty. Plus tam parę innych funkcji, jakieś lepsze wyszukiwanie i tak dalej, to, że nasz profil jest lepiej widoczny w wynikach wyszukiwania i tak dalej. Więc mówię, gdyby się ktoś miał zajmować jakimś fundraisingiem i rzeczywiście chciałby docierać do ludzi w korporacjach albo do ludzi poza Polską, to może to działać całkiem nieźle. Ale na przykład już do dziennikarzy to nie. Dziennikarzy tam najczęściej nie ma albo nie korzystają z tego. To nie tędy droga.
Jak stracą pracę.
<laughs>
Szukają pracy w PR-ze.
No, to raczej właśnie tutaj korporacyjne <laughs> sfery. Dobrze, ile jeszcze mamy czasu? Jeszcze mamy w ogóle, już nie mamy czasu, o kurczę. Dobrze, słuchajcie, bo nie chcemy też was przytrzymywać. Mamy jeszcze parę minut a propos kilku narzędzi, które są zupełnie bezpłatne i można wykorzystywać. Takich już stricte narzędziowych.
Ja tylko jedno pytanie.
Wytrzymacie jeszcze chwilę? Proszę bardzo.
Pinterest w ogóle jest sens w Polsce, czy to...
Ma zaskakująco dużo użytkowników i ta liczba użytkowników rośnie. Pinterest to jest do tych rzeczy, które się kupuje oczami.
Ale to dalej dziewczynki nastolatki dorastające?
No, w Polsce jeszcze bardziej. Tak, na świecie kobiety. Różne kategorie wiekowe, natomiast zdecydowanie nawet tam, gdzie jest rzeczywiście bardzo dużo użytkowników, kampanii i tak dalej, to jest to ograniczona działalność przede wszystkim do tych, które się... Zdecydowana przewaga kobiet i rzeczy, gdzie wygląd, wizerunek czy jakiś design.
A nie Instagram?
Instagram podobnie, ale Instagram jest znacznie młodszy i w Instagramie tak naprawdę bardzo niewiele można zrobić, jeśli chodzi o kreowanie tej komunikacji. To jest znowu strasznie proste narzędzie. Na Pinterestie można zrobić trochę więcej.
Ale da się go podpiąć pod Facebook.
Wszystko się da do wszystkiego podpiąć.
Czy Instagram tam bardzo dobrze gra.
Tak. To Instagram z Facebookiem się integruje, bo to może mieć sens. Wydaje mi się, że jakby to jest tak dużo różnych profili, każdy ma swoją specyfikę, że lepiej jest najpierw mieć ograniczoną liczbę i dobrze opanować, a potem się brać za kolejne, bo inaczej to jest, internet jest pełen profili, które ktoś zaczął robić i potem przestał. I nic z tego nie wynika, a czasem wręcz wstyd wynika.